Witam Was w trzeciej części poradnika do Minecraft. <clears throat> Dziś zajmiemy się naszym pierwszym dniem. Jak widzicie, grę dopiero co zacząłem robić, więc wchodzimy. Pierwszym krokiem będzie zdobycie drzewa. Drzewo zdobywam po prostu przytrzymując przycisk na danym bloku drzewa. Następnie zbieramy sobie wybraną ilość. Dobrze, kiedy mamy już wyznaczoną ilość, tworzymy sobie craft box. Lecz najpierw będziemy potrzebować desek. Deski robimy w taki oto sposób. Teraz tworzymy craft boxa. Albo crafting table, jak ktoś woli. Teraz sobie wybieramy miejsce. Stawiamy go prawym przyciskiem myszki. Następnie musimy stworzyć narzędzia. Najlepiej sobie stworzyć na początek drewniany kilof i drewnianą łopatę. Dobrze. Teraz sobie pozbieramy trochę surowców, jak już zebraliśmy. W tym przypadku mam akuratnie, to możemy tworzyć teraz kamienny kilof i łopatę. Teraz stworzymy zagłębienie na dom. To będzie taki jakby podstawowy dom, taki tymczasowy.
O. Teraz stworzymy sobie drzwi. Żeby stworzyć pochodnie, potrzebujemy węgla. Jeżeli ktoś po prostu nie znalazł się blisko gór i nie ma takiej okazji wydobyć, to pewnie nie wszyscy z was wiedzą, a nie wszyscy z was wiedzą, ale oczywiście istnieje jeszcze węgiel drzewny. Lecz żeby najpierw go mieć, będziemy potrzebować piecyka i trochę drzewa. Piecyk tworzymy w taki oto sposób. I teraz po prostu świeżo ścięte drzewo, drzewo podpalamy. Czekajcie, bo mi się wydaje, że ma chyba na peacefula włączonego. Nie, na easy, to bardzo dobrze. Jak widzicie, w taki oto sposób możemy uzyskać węgiel drzewny. Teraz stworzymy sobie kilka pochodni. Żeby zrobić pochodnie, potrzebujemy patyki. Proszę, w taki sposób układając, zyskujemy pochodnie. Teraz pozbierajmy sobie troszkę piasku. Jak pewnie już widzicie, mam wersję jeden siedem trzy, co w tym skutkuje, że po prostu nie mogę sobie normalnie pozbierać wełny, lecz muszę najpierw zrobić nożyce. No niestety nie ma nigdzie obok żelaza. Musimy się bardzo dobrze streszczać, bo czas może się szybko skończyć. Dwie niestety. Zabijając owce dostajemy jedną wełnę, ale kiedy zetniemy z owcy wełnę, nie dość, że jej nie uszkodzimy, to możemy dostać nawet do czterech wełn. Ja niestety nie mogę takiej opcji, więc najlepiej sobie zabić.
Teraz trzeba tylko sprawdzić, czy to będzie działać. Spróbujemy teraz stworzyć łóżko, lecz nie wiem, czy działa z różnymi kolorami wełny. O, proszę, jak widać działa. Łóżko robimy w taki oto sposób. Teraz możemy sobie pogłębić naszą siedzibę. Pewnie wielu się z Was zastanawia, co to jest. To jest flint, czyli krzemień. Z krzemienia możemy stworzyć strzały o, oraz zapalniczkę. Ale to będzie w następnych częściach. Dobrze. Teraz stwórzmy sobie skrzynię. Skrzynię robimy w taki sposób. Hm. Do jednej skrzyni zmieści się dwadzieścia siedem przedmiotów. Odłóżmy sobie te, które nam będą niepotrzebne na razie. O. Teraz stwórzmy sobie pozostałe rzeczy, czyli siekierę oraz motykę. Tak samo możecie stworzyć narzędzia innego rodzaju. Tyle, że zamiast na przykład, jak w tym przypadku łopaty, zamiast kamienia, możemy dać drzewo. I to samo robimy z żelazem, złotem i diamentami. I to sprawdza się na wszystkich narzędziach. Teraz stwórzmy sobie miecz. Proszę. W taki sposób robimy miecz. I to samo też możemy podmienić, dzięki czemu uzyskamy inny, inny miecz. Po prostu lepszy albo gorszy. Jak widzicie, z siekierą o wiele szybciej ścina drzewa. Pewnie się zastanawiacie, gdzie są wszystkie zwierzęta z tamtego modu. Zdałem sobie sprawę, że każdy nowy gracz nie będzie posiadał tego modu. A więc zaktualizowałem grę specjalnie po to, aby no, uzyskać standardową wersję. O, jak widzicie, robi się ciemno. Mapkę też zrobiłem nową, ponieważ tamta no, nie była zbyt, zbyt fajna. O.
Jak widzicie, w ciągu jednego dnia, dnia zdołaliśmy zrobić sobie taki jakby domek. No, można to tak nazwać. Cóż, to był pierwszy dzień. W taki właśnie sposób możemy przeżyć. Możemy też zbudować zwykłą taką budkę, powiedzmy trzy na trzy, albo większą. Nie musi być to koniecznie z drzewa, można zrobić też z ziemi i różnych takich rzeczy. Najłatwiej właśnie z ziemi, jak robicie domek na płaskiej przestrzeni. Ja robiłem w górze, więc skorzystałem z drzewa, ale jak robicie na płaskiej, to możecie sobie z ziemi zbudować, ponieważ szkoda trochę tego drzewa. Co najdziwniejsze, czasami, jeżeli idziemy spać, to mogą nam się pojawić potwory w domu. A więc sprawdźmy to, czy w tym przypadku nam się pojawią. O, jak widać, w tym przypadku nam się nie pojawiły. No cóż, zapraszam do oglądania kolejnych części. W następnej części zajmiemy się budową naszego domu, przynajmniej podstawą. Zapraszam do oglądania.